H M M M ciekawe kto do mnie dzwoni. O. U S A, no halo U S A.
Dzisiaj Chiny znikną z mapy świata.
O kur. Chiny wojna.
Ty zdrajco.
A masz z bomb. No wreszcie. Ale jeszcze coś mam do zrobienia. Wielka Brytania i Włochy do mnie, wdrażam operację P P.
Okej. Okej.
Drodzy widzowie, jeżeli dotarliście aż tutaj, to bardzo wam dziękuję za pięćset subów. Jeżeli chcecie, by takie długie filmy były częściej, to zostawcie lajkacza i suba, pomoże mi to w rozwoju kanału, a was to kosztuje niecałe trzy sekundy. Z góry dziękuję.